Dobra, to drugi odcinek naszego tam. Do Dooma jedynki. Przywitaj się, Bloocky.
Cześć.
Jesteśmy w kolejnym levelu, w którym, nie wiem, zabijamy wszystkich jak leci, bo jakoś tak łatwo się ich zabija, nie wiem. Dobra.
Taki poziom ustawiłeś. Prawie najtrudniejszy.
No super, Maxamo. Bierzemy shotguna do ręki.
Okej. To leci.
Nie pamiętam, jak to się brało. Boże, ten sprint jakiś przesadzony, ty. O, tu coś jest. Aha. A, apteczka. No, wziąłeś mi apteczkę.
Przepraszam. Nigdy już się więcej nie wezmę apteczki.
54 HP mam. Ej.
Co?
Tego armora wziąłeś?
Tak.
Aha, bo ja mam 111, dobra.
<laughs>
To ja nie mogłem wziąć. Dobra, to ja cisnę.
Ty sępie.
Jak mi się skończy amunicja, to... Ała, to ty zaczynasz cisnąć robić apteczkę. Au!
Nie trafiłem cię teraz.
Wiem, armora, zeszedł mi armor. Dobra, mam kartę. Ej, tu był sekret, tu był sekret. Ja chyba pamiętam, jak się do niego wchodziło.
Chyba?
Durp, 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 durp. Wiem, chodź. Pamiętam go. Tutaj chodź. Zawróć, tam gdzie byliśmy. Patrz, zaraz ci pokażę, jak się te sekrety otwiera.
Kartą?
Durp. Nie, to, nie tu.
Ja tylko strzelam.
To było tu. To się otwierało. To. Kurde. Ja wam dam. Bo tu były takie schodki, o. Tam widać takie schodki. Tu się to otwierało. A nie wiem, tu był sekret, pamiętam. Czy jakim przyciskiem się chyba otwierał? Chodźmy dalej.
Może ktoś będzie wiedział, czy to jest mądrzejszy od ciebie.
Nie pamiętam już tej gry. Znaczy, ja ją na let's playu przychodziłem, nie?
<laughs>
Jakieś tak 2 miesiące temu. A i tak nie pamiętam. Dobra. Przycisk. To jest ten, dobra. Chyba to ten przycisk był. Cofnę się i zobaczę.
Biegnę z tobą. Nie będziesz sam.
Widzę właśnie.
W końcu nasz koop, chyba.
Dobra, nie. <laughs>
Ech. Nie martw się, garnek. Następnym razem będzie dobrze.
Nacisnąłem go, dobra, to coś innego otworzyło.
A tu ciemno. Nie idę tam sam. Chodź ze mną.
Nie wiem, nie. Nie wiem, cisnę człowieku.
Chodź do mnie, ciemno tam jest.
Wiesz, gdzie jestem w ogóle?
Nie.
Na tabie się patrzysz.
Się patrzę, ale ciebie nie widzę.
To fakt, tak daleko się oddaliliśmy się trochę. Dobra, to jest kawałek.
Nie, nie. Winda.
Super. Dobra, to przechodzimy ten level tak. Tak wiesz. Czyścimy. O, wróciłem się.
Teraz ptaszka?
O, widzę cię. Na mapce.
Też cię widzę. O, tu mi chodziło właśnie, tu jest ciemno. Nie chciałem iść sam.
Ja to przeszedłem. Ahahaha. To jest klasyk.
Czemu dalej nie poszedłeś? Tu apteczka jest. Tam wszedłeś i się cofnąłeś.
Lol.
Tam apteczka jest.
Wow!
Gdzie apteczki? Nie chcesz apteczki?
Wow! Zginę zaraz. Oj, znaczy, no nie zginę, dostałem nieźle. Jakbym nie unikał. Jezu. O, cały to ciemne przeszedłem sam już. A mapa ci się odkrywa, jak ja przychodzę?
Tak, chyba tak.
Zobacz, teraz.
A widzę, gdzie jesteś.
A mapa się odkrywa?
A tam już mam odkrytą mapę.
O, to nie wiem, to chyba się nie odkrywa jak... Chodź.
Ojej. Co ty mnie prosisz? Musiałbym cię teraz znaleźć.
Jezu, ja w Dooma 1 na telefonie grałem, nie? Cały przeszedłem. Tak z 2 lata temu. No gdzie ty biegniesz naokoło?
Nie wiem, zgubiłem się. Znaczy nie. Znaczy po prostu chcę to poszukać sobie.
O matko.
Ty frajer jesteś, nic nie znajdujesz.
Jak ty chodzisz, jakbyś pijany był.
Chyba znalazłem.
No mi ktoś pisze na Skype. Byłeś tu, no właśnie, to mi się nie odkryło. Dobrze. O, tu już zabijałeś?
Nie, mnie tu nie było.
Dobra, otwieramy. No kurde, kto mi na tym Skype pisze? Ja z Krajkowa zabiję. O, koniec levela. Pewnie coś będzie w środku. Zresztą.
Przeładowałem.
I teraz... No ten sekret na początku mnie wciąż świerzbi.
<laughs>
Wracam się.
To się podrap.
Wracam się tam, bo chyba może się odkrył, co?
No sprawdź.
Ty poczekaj, no. W razie czego to skończysz level. Nic nie będzie.
Okej.
Coś mi się wydaje, że on się tak odkrywa właśnie. God damn it, kończ level.
Ech.
A. O, więcej zabiło.
Yeah!
100%. Zero sekretów, dobra, dalej.
Ech.
Dobra, to zapraszam was do trzeciego odcinka, który będzie następny.